Pierwsze zadanie, drugie, trzecie, później byliśmy w tej dogrywce, dostaliśmy, znaczy nie dostaliśmy nie wiadomo jak po dupie. A minimalnie, tam o jedną strzałę chyba. No, w każdym razie ja i tak jestem dumny z siebie, nie? To muszę przyznać, że Jezu, nigdy tego nie powiedziałem o sobie, że jestem dumny. Tak powiem. Jestem dumny z siebie.
Mocne. Ale super, powinieneś być, ale oczywiście, oczywiście.
A jak? Tak, no i gdzieś tam akurat nas przywrócili po tej łodzi takiej, no ja miałem mieszane uczucia do tej przywrotki, że tak powiem, bo no, ja jestem taki dość zero-jedynkowy, nie? Jak tak, to tak, jak tak, to tak, nie? No i w ogóle myślałem, że już jadę do domu, do dzieci, do żony, wiesz, bo tak jestem, za domem.
Tak. Chcę jechać do...
Bardzo. <laughs> No i oni mi tu mówią, że nie, że nie.
Że nie. <laughs>
Kurwa, zdecydujcie się. <laughs> No i gdzieś tam na tym kutrze coś złowiliśmy, wróciliśmy i tam... <clears throat> No i tak poszło do końca.
No i tak poszło do końca i wspólnie z Moniką wygraliście.
Tak.